Oszczędzać kolano przy bólu kolan to brzmi na początku prawidłowo, ale to może jeszcze pogorszyć sprawę. Dlaczego oszczędzanie często szkodzi? Jak mała rutyna na kolana może złagodzić ból, a nawet go usunąć? Pokażę to w tym filmie. Możesz sobie wyobrazić, że twoje bóle się pojawiają właśnie dlatego, że poruszasz się w określony sposób. Gdy w twoich mięśniach nagromadziło się zbyt wysokie napięcie, oszczędzanie może je jeszcze bardziej zwiększyć i ostatecznie pogorszyć sprawę. Dlaczego tak się dzieje? Jeśli oszczędzasz ciało w pozycji, w której dokładnie ten mięsień, o który chodzi, jest skrócony, to tylko wzmacnia to jeszcze bardziej to skrócenie. To oznacza, że ten sam ból, który wcześniej wyłączono jako alarmowy, znowu się aktywuje. A jedynym sposobem, żeby się z tego naturalnie wydostać, jest normalizowanie napięcia tego mięśnia, który jest zbyt spięty i tej powięzi, która jest zbyt napięta. To znaczy, normalnie należy rozciągać się przy użyciu określonych technik. W pierwszym ćwiczeniu zmniejszamy napięcie w łydkach, ponieważ one z dołu zbyt mocno ciągną udo w dół. Podejdź teraz proszę jak poprzednio do ściany. Oprzyj obie dłonie na ścianie i spróbuj lewą nogą delikatnie się cofnąć. Wyprostować ją i opuścić piętę na podłogę. Jeśli teraz się odsuniesz i poczujesz tu rozciągnięcie, to znaczy, że zrobiłeś to dokładnie tak, jak trzeba. Jeśli nie czułeś rozciągania, musisz się cofnąć. Gdy było za silne, uniemożliwiając postawienie pięty, przesuń się trochę do przodu. Kiedy już przyjmiesz taką pozycję, wtedy zaczynasz uginać przednie kolano i w ten sposób możesz jeszcze bardziej zwiększyć rozciąganie. A jak bardzo teraz zwiększasz to rozciąganie? Dokładnie tak, żebyś w tym miejscu mógł to jeszcze dobrze wytrzymać. I teraz delikatnie rozciągamy to do środka, a powięzi potrzebują przynajmniej pół minuty, czyli 30 sekund, zanim zaczną ustępować. Dlatego teraz się rozciągasz, wsłuchujesz się w siebie i czujesz, że masz pewną intensywność. I jak tak zostaniesz, to ona się zmniejszy, więc musisz znowu dołożyć trochę więcej, wejść odrobinę głębiej, aż znów będziesz w miejscu, gdzie jeszcze to dobrze tolerujesz. To jest właśnie ta kluczowa intensywność, którą musisz sobie powoli wypracowywać, ponieważ tylko w ten sposób będziesz miał realny wpływ na to, jak bardzo skuteczne okaże się to konkretne ćwiczenie. Czy to, co robisz, naprawdę robi aż tak dużą różnicę? Szukaj więc stale tej granicy, którą jeszcze da się dobrze znieść. I teraz do rozciągania dochodzi wzmacnianie, bo mięśnie muszą być nie tylko elastyczne, ale też silne. Naciskaj przednią częścią stopy na łydkę tak mocno, jak możesz, nie odrywając pięty. I możesz temu zapobiec, temu odrywaniu, utrzymując kolano aktywnie wyprostowane. Rozluźnij się znowu i przesuń kolano bardziej w prawo, pogłębiaj dalej, żeby zwiększyć rozciągnięcie.
Teraz znowu chwilę poczekaj i napnij maksymalnie przód stopy w dół, tak mocno jak tylko dasz radę, ale żeby pięta cały czas została na podłodze. I znowu z całej siły dociskamy przód lewej stopy w dół tak mocno jak to tylko możliwe, aż do samego absolutnego maksimum swoich aktualnych możliwości. I rozluźnij znowu, potem jeszcze bardziej przejdź w prawe kolano. Następnie wychodzisz z pozycji, wysuwasz lewą nogę przed siebie, wyprostowaną i unosisz stopę tak wysoko, jak się da. Napnij mocno. To aktywne rozciąganie jest bardzo ważne dla Twojego kolana i dla stawu skokowego, bo tu rozmawiają ze sobą mięśnie, które ciągną i te, które są ciągnięte. Wszystko się wtedy idealnie ustawia. A potem schodzisz w dół i przechodzimy na drugą stronę. Idź z powrotem przed ścianę. I odejdź prawą nogą tak daleko do tyłu, żebyś w wyprostowanej nodze już właśnie poczuł rozciąganie. Ustaw to, a następnie powoli, stopniowo zaczniesz zwiększać zgięcie w lewej nodze, co z kolei skutkować będzie ponownym wzmocnieniem rozciągania poniżej kolana. A tylna stopa musi być dokładnie skierowana w stronę ściany. Musi stać pod kątem 90 stopni. I znowu poszukaj punktu, który jest dobry do zniesienia tego właściwego poziomu intensywności. I wtedy potrzebujemy czasu. To zwyczajnie trwa, aż mięśnie, aż powięzi zaczną ustępować. Aż przyzwyczają się do tego, że się je rozciąga. Zwiększam zawsze wtedy, gdy to trochę słabnie. Przednią częścią stopy wciskasz w podłogę. Do rozciągania dodajesz siłę. Przyciskaj przeciw, mocno przyciskaj do podłogi. Możesz to robić tak mocno, jak to możliwe. Rozluźnij się i pogłębiaj rozciąganie. Przesuń lewą stopę dalej, jeśli zginanie kolana nie wystarcza. I jeszcze raz. Znów odpychasz się od podłogi. Odpychaj się od podłogi. Mocno odpychaj się od podłogi. I całkowicie się rozluźnij. Ponownie idź głębiej. Następnie wyjdź z tej pozycji, postaw przed sobą prawą nogę i znów unieś stopę przy wyprostowanym kolanie. Całkowicie wyprostuj kolano i unieś stopę. Naprawdę użyj dużo siły, żeby mięśnie mogły dobrze ze sobą rozmawiać. Jeszcze więcej siły, jeszcze więcej siły i znowu luźno. A teraz drugie ćwiczenie. Przejdź do klęku podpartego, głowa w tę stronę.
Okej, teraz jesteśmy w pozycji, którą przecież mamy osiągnąć przez regularne ćwiczenia. Rozstaw nogi jeszcze troszeczkę szerzej, żebyś stała stabilnie. Tak, właśnie tak. A teraz powoli odchyl biodra do tyłu tak daleko, aż wyraźnie poczujesz ciągnięcie w mięśniach. Wtedy się skoncentruj i bądź uważna. Jak mocno ma ciągnąć? Jak bardzo? Na tyle, żebyś był w stanie to jeszcze dobrze znieść, nadal komfortowo. Na przykład u Iny tutaj. Wtedy pozostajesz dokładnie w tym miejscu. Ręce ułóż też tak po bokach, obok ciała, żebyś mógł się dobrze utrzymać w tej pozycji i żeby grawitacja nie wciągała cię głębiej, ani żebyś nie miał za mało rozciągnięcia. Więc żeby było idealnie, wyreguluj sobie tę intensywność. Może ciągnąć w kolanie, może ciągnąć w udach, nieważne gdzie. Dostosowujesz się do ciągnięcia, które czujesz najbardziej. I może po kilku sekundach zauważasz, że teraz da się pójść jeszcze odrobinę dalej. Wtedy znów tam zostajesz. Zawsze tak, żeby dało się to wytrzymać, żeby to wciąż był tylko przyjemny ból. Znowu musimy poczekać, aż wszystko ładnie puści. Te 2 minuty plus minus, które zawsze ćwiczymy, wyklarowały się w ciągu ostatnich ponad 35 lat jako najlepsza ilość czasu, gdzie masz najwięcej efektu przy najmniejszym czasie. I teraz znowu przychodzi trening siłowy. Trening siłowy oznacza, że chcesz wyprostować nogi. Jak możesz wyprostować swoje nogi, nie zmieniając pozycji ciała? I ugniataj obiema stopami tak mocno, jak to możliwe, o podłogę. Naprawdę mocno przyciśnij. Jeszcze mocniej, jeszcze mocniej. Rozluźnij. I trochę bardziej do tyłu, bo po przeciwnacisku zwykle cofa się jeszcze kawałek. I jeszcze raz, znów pchnij mocno w podłogę obiema nogami. Im mocniej to zrobisz, tym lepszy będzie efekt. Im silniejsze staną się mięśnie, tym dalej będziesz mógł potem wejść w rozciągnięcie i zejść niżej. I po raz trzeci mocno dociśnij dłonie do podłoża. Naprawdę z całej siły dociśnij. Dawaj cały nacisk, dociśnij, dociśnij i teraz rozluźnij, wejdź jeszcze głębiej w rozciąganie i teraz tak zostań w tej pozycji i powoli przejdź dłońmi do przodu. Spróbuj zrobić to razem ze mną. Przejdź dłońmi do przodu, dalej, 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 stop. Zostań teraz i teraz swobodnie opuść tułów. Twoja miednica teraz swobodnie zwisa i teraz spróbuj dotrzeć piętami do pośladków. Ręce pozostają wyprostowane. Spróbuj dotrzeć piętami do pośladków. Dokładnie, próbujesz tam dotrzeć. Próbuj dalej, nie przestawaj. Tak, próbuj, próbuj. Ćwicz dalej w domu natychmiast. To jest rozciąganie aktywne. Teraz, gdy ciało znów się uczy, jak mięśnie muszą się dobrze dopasować wokół kolana. A teraz wracamy z powrotem. I tak właśnie wyglądał cały ciąg ćwiczeń, a to był zaledwie sam początek. Do zobaczenia ponownie.